Siedem ciekawostek o Chevrolecie Camaro. Ja jestem Michał z Wide Cars i zapraszam Was na odcinek. Historia Camaro. Camaro zadebiutowało w odpowiedzi na Mustanga w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i tak naprawdę przez całe swoje lata świetności konkurowało czy to z Mustangiem, czy to z Challengerem, stojąc na podium, jeżeli chodzi o muscle cary. Camaro było produkowane praktycznie nieprzerwanie do dwa tysiące drugiego roku. W dwa tysiące drugim roku produkcja została zakończona, przez siedem lat nie było dostępnego żadnego Camaro, natomiast w dziewiątym roku powróciła piąta generacja tego modelu i okazała się ogromnym sukcesem. Tak naprawdę sprzedaż była bardzo zadowalająca do tego stopnia, że pojawiła się również szósta generacja, która również miała ogromną sprzedaż i też my, patrząc po tym, co importujemy, to bardzo często decydujecie się właśnie na piątą generację, ze względu na to, że ona dość mocno nawiązuje do klasyki, szczególnie w wersji przed liftem, kiedy mamy te oddzielne lampy z tyłu. W każdym Camaro tak naprawdę jest nawiązanie do tej historii i jest to widoczne. Teraz wszyscy, którzy kochają V osiem, złapią się za głowę. Camaro można było kupić w wersji dwulitrowej. W dwa tysiące szesnastym roku zadebiutowała szósta generacja, która oferowała w swojej gamie wersję z silnikiem dwulitrowym, turbodoładowanym, generującym dwieście siedemdziesiąt koni. Dla niektórych to było coś nie do zrozumienia, nie do pojęcia. Camaro tutaj chciało zrobić ukłon w stronę Europy. Mm, osiągami, nie ukrywajmy, bardzo było porównywalne do V sześć, natomiast no to jednak bądź co bądź nie ma nic wspólnego z amerykańskim klasykiem. Obok mnie właśnie jest taki egzemplarz. Zobaczcie, jesteście na zlocie, otwieracie maskę i jest wielkie rozczarowanie.
What the fuck? What the fuck?
Widzimy, jak dużo jest tutaj miejsca, jest zapas na to, żeby siedziała V osiem. Natomiast jeżeli faktycznie chcecie, e, coś na małą akcyzę, coś, co będzie ekonomiczne, to takie dwulitrowe Camaro możemy sprowadzić od około czterdziestu pięciu tysięcy złotych pod dom. Niektóre stany, e, w U S A decydowały się na zakup Camaro po to, żeby chyba nikt nie spodziewał się, że policja może jeździć muscle carem. I jeżeli lecicie sobie na przykład swoim Mustangiem czy jakimś Dodge'em te sto mil na sześćdziesiątce albo motocyklem, no to jak podjeżdża wam Camaro na tyłek, no to nie spodziewacie się, że to może być policja. A tutaj wielkie zaskoczenie, ponieważ niektóre stany w U S A do swoich szeregów kupiły jako nieoznakowane radiowozy właśnie Camaro, żeby raz, że ścigać tych, którzy próbują udowadniać na drodze, kto jest szybszy, ale dwa, żeby doganiać motocykle i doganiać tych przestępców, którzy po prostu no, gdzieś tam przekraczają znacząco to, mm, tą prędkość. I właśnie to ciekawe, że zdecydowali się na Camaro. Camaro Z L jeden w wersji jeden L E, czyli takiej najbardziej torowej, pokonało tor Nürburgring w siedem minut i szesnaście sekund. Jest to nieprawdopodobny wynik, jak na auto typowo amerykańskie, jak na muscle cara. Pokonało między innymi dziewięćset jedenaście, dziewięć dziewięć jeden, e, G T dwa R S, więc mimo wszystko, że jest to amerykański ociężały teoretycznie muscle car, to w tej wersji jeden L E, gdzie mamy zmienione zawieszenie, bo tak naprawdę jest to zawieszenie gwintowane, regulowane, gdzie mamy opony typu semi-slick, gdzie mamy doloty, różnego rodzaju dodatkowe chłodnice, mamy spoiler karbonowy, Zawieszenie Magnetic Ride. To wszystko sprawiło, że Camaro wykręciło bardzo, ale to bardzo dobry czas na Nürburgringu. Natomiast na rodzinnym rynku w Ameryce Camaro od dwa tysiące dwunastego roku bierze czynny udział, jeżeli chodzi o wyścigi NASCAR. Z zewnątrz wygląda, e, jak lekko zmodyfikowany Z L jeden, natomiast pod tym całym bodykitem to tak naprawdę przerobiona totalnie konstrukcja tak, żeby wygrywać te wyścigi NASCAR. Niby stworzone auto tylko do tego, żeby jeździć w kółko, a jednak w Europie pokazało, że można, e, pobić typowo torowe odmiany marek europejskich. Niestety w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, e, pojawiła się bardzo smutna wiadomość o zakończeniu produkcji, e, spalinowego Camaro i wszyscy miłośnicy na tym dość mocno ubolewają. Zobaczymy, jakie będą dalsze losy. Mm, być może stanie się tak, jak to się stało w przypadku Rama, czyli była wielka zakończenie produkcji. E, pięć siedem H miało już zniknąć, natomiast w tym roku na nowo się to pojawiło. Być może z Camaro będzie podobnie, może za rok okaże się, że powstanie kolejna generacja w wersji spalinowej, a nie tylko elektrycznej. Zanim Wam zdradzę kolejną ciekawostkę, pamiętajcie o tym, żeby zostawić suwa, a my lecimy dalej. Suwa chyba powiedziałem, a nie suwa. Tak, też mi się wydawało, tak mi się wydawało, że będzie suw. Camaro również było gwiazdą filmową. Występowało chociażby w dobrze znanej serii Transformersów. dwa tysiące siódmy rok, kiedy pojawiła się pierwsza część Transformersów, gdzie tak naprawdę nie było dostępnego żadnego Camaro. Było tam pierwsze Camaro, ale również była piąta generacja, delikatnie zmodyfikowana pod potrzeby filmu. Natomiast no, trzeba przyznać, że dzięki temu zyskała na popularności. W oryginalnej animacji Bumblebee to był Garbus, Volkswagen Garbus. Natomiast w filmie twierdzili, że bardziej będzie pasował Camaro. W dwa tysiące dziewiątym roku zadebiutowała piąta generacja, która okazała się być ogromnym hitem. Była wersja wypuszczona Bumblebee, wersja Transformers, e, czyli żółte Camaro z pasami, coś dla fanów tego filmu. Natomiast nie ukrywajmy, też bardzo fajna lokata kapitału, no bo takie auta, mm, w specjalnej wersji, bardzo limitowanej, dość sporadycznie pojawiają się na aukcjach, czy to na, e, Europie, czy to w Ameryce. Więc jeżeli takie auto kupicie, trochę przytrzymacie, to na pewno dla fanów Transformersów będzie, e, zyskiwał dla wartości. Jest jeszcze jedna fajna wersja Camaro, o której zapomniałem. To była wypuszczona wersja Hot Wheels i mogliście mieć Camaro, które na błotnikach miało dookoła pełno emblematów Hot Wheelsa. I była wersja jeszcze jedna też ciekawa, Egzorcysta. Była stuningowana bodajże przez firmę Hennessey, która podniosła moc, e, zmieniła kompresor. Oczywiście przy tym wszystkim zostawiła seryjne zawieszenie, seryjne hamulce, więc dokładamy mocy, ale typowo po amerykańsku całe zawieszenie i hamulce zostawiamy seryjne, żeby szybko się napędzało, ale hamowało Klasycznie. W Camaro wyróżniamy kilka wersji wyposażenia. Jeżeli chodzi o V sześć, mamy dostępne wersje L T, L T dwa, L T trzy i tak naprawdę każda z nich oznacza pewne wyposażenie, które jest. Em, I oczywiście te najbardziej zaawansowane, czyli L T trzy, najlepiej wyposażone, mają skórzane fotele, ambiente, prawie powiedzmy wirtualne zegary, wyświetlacz head-up na szybę, nagłośnienie Boston. To wszystko, e, możemy sobie dowolnie, można było dowolnie konfigurować w tych pakietach. Więc szukając takiego auta na rynku wtórnym warto zwracać uwagę. Niestety większość z tym silnikiem V sześć, e, czy też dwulitrowym wychodziło w podstawowym wyposażeniu, ale od czasu do czasu na aukcji pojawiają się fajne egzemplarze. Warto tutaj również zaznaczyć, że był pakiet stylistyczny R S, który sprawiał, że to auto wyglądało bardziej sportowo. Można było również mieć wersję na pięćdziesięciolecie Camaro i również była wersja Redline. Jeżeli chodzi natomiast o to, co wy najczęściej kupujecie, czyli najczęstsze zakupy Camaro, to wy najczęściej decydujecie się na V sześć. Czyli tak można powiedzieć, że zdroworozsądkowo podchodzicie do tego. Szukamy dla was V sześć najczęściej, e, fajnie wyposażonych, dwa L T w górę, żeby miały skórki, e, żeby był duży ekran. Bardzo często, jeżeli już decydujecie się na wersję V osiem, to chcecie, żeby ona była lekko uszkodzona, w jakimś fajnym pakiecie. Też częściej decydujecie się na wersję dwa S S niż S S, czyli te wersje bardziej luksusowe. No i tutaj powiedzmy, to co mnie osobiście zdziwiło, większość z Was wybiera automaty. Niby auto sportowe, niby, m, tutaj z jakąś taka, powiedzmy, zacięcie torowe, natomiast większość z Was decyduje się na wersję w automacie, czyli stawiacie po prostu na komfort i wygodę. Nie ma co się obawiać naprawy Camaro, bo na rynku jest dostępnych wiele zamienników i tak naprawdę możecie sobie Camaro naprawić zarówno na częściach oryginalnych, jak i również na zamiennych. Obok mnie stoi Camaro z dwulitrową jednostką pod maską, stylizowane na wersję Z L jeden. Tak naprawdę Z L jeden różni się zderzakiem przednim, zderzakiem tylnym, bardziej dyfuzorem. No i oczywiście jest charakterystyczna maska z wlotem. I to wszystko możecie sobie kupić z podrób, natomiast przy odrobinie chęci i powiedzmy trochę opalarki można to ładnie całkiem spasować i wyróżnić się. I oczywiście wiele osób powie,
No ale jak to, no to dwa zero, a wygląda jak Z L jeden?
słuchajcie, każdy ma inny gust, nie każdego stać na Z L jeden, ale chcę mieć auto, które wizualnie mu się podoba, więc sobie to modyfikuję. Póki na drodze nie chcemy udowadniać, że dwa zero pokona Z L jeden, to myślę, że jest to ok. Za ile mogę sprowadzić Camaro z U S A? V sześć sprowadzimy już od czterdziestu tysięcy złotych pod dom w wersji podstawowej, natomiast jeżeli chodzi o V osiem, tutaj trzeba liczyć od około pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu tysięcy złotych za coś całkiem przyjemnie uszkodzonego i wyposażonego. Jeżeli chodzi o Z L jeden, tutaj trzeba liczyć lekko ponad sto tysięcy złotych. Dzięki za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, o jakim aucie mamy zrobić kolejny materiał.